Tutaj spał Ojciec Święty?
Questa qui è dove dormiva il Santo Padre.
Tutaj była sypialnia Ojca Świętego.
Negli ultimi anni sì.
Avete un'udienza migliore che in Roma.
Ah sì, senz'altro.
Lubiał dwie rzeczy: ciastko i kawę. Chcieliśmy, żeby te wyprawy, to wszystko było raczej w dyskrecji. Przed każdą podróżą były ostrzeżenia. Nikt poza mieszkańcami tego domu nie widział. Ktoś to zdjęcie wykradł.
Co ten Angelo wciąż fotografuje?
No aleśmy tak nie byli przygotowani, Angelo.
Jan Paweł II to niesłychanie pokorny człowiek. Przebywając obok niego miałeś świadomość tego, że jest święty. Zupełnie jak nie z tego świata.
Tu się czuje jego ducha.
100 lat, 100 lat, niech żyje, żyje nam. 100 lat, 100 lat, niech żyje, żyje nam. Jeszcze raz, jeszcze raz, niech żyje, żyje nam. Niech żyje.